Dzień dobry. Rozpoczynamy sesję publicznego otwarcia ofert w postępowaniu prowadzonym w trybie podstawowym bez negocjacji na zamówienie pod nazwą Dostawa fabrycznie nowej koparko-ładowarki w ramach realizacji programu ochrony ludności i obrony cywilnej na lata dwa tysiące dwudziesty piąty do dwa tysiące dwudziestego szóstego w gminie Ciężkowice w ramach zadania doposażenie podmiotów ochrony ludności w potrzebny sprzęt. W terminie wyznaczonym przez zamawiającego na składanie ofert na dzień trzynastego listopada dwa tysiące dwudziestego piątego roku na godzinę dziewiątą wpłynęła jedna oferta. Przystępujemy do procedury odszyfrowania oferty i odczytania jej zawartości. Oferta numer jeden złożona przez wykonawcę Stomil Sanok Dystrybucja Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością trzydzieści osiem pięćset Czerteż. Ofer-, nazwa i adres wykonawcy Stomil Sanok Dystrybucja Spółka z ograniczoną odpowiedzialnością. Cena ofertowa wykonania całego zamówienia w kwocie brutto złotych sześćset osiemdziesiąt siedem tysięcy pięćset siedemdziesiąt złotych. Termin realizacji zamówienia czternaście dni od daty zawarcia umowy. Okres udzielonej gwarancji trzydzieści sześć miesięcy. Okres rękojmi trzydzieści sześć miesięcy. Warunki płatności zgodnie z wzorem umowy. Otwarliśmy wszystkie oferty złożone w postępowaniu. Wszelkie dalsze komunikaty będą publikowane na platformie zakupowej kropka p l w zakładce prowadzonego postępowania. Dziękuję bardzo.